Siemanko, witam was serdecznie w dwudziestym pierwszym odcinku z gry The Last of Us Part jeden. Lecimy. Mamy Tomiego znaleźć. O, okej, sorka. Mogli, możliwe, że dźwięku nie mieliście przez chwilę, zapomniałem na słuchawki przełączyć. Ale już powinno być wszystko. dwadzieścia pięć mamy, okej. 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 Nie musiałaś lecieć za mną.
Co takiego zaszło między wami?
Co masz na myśli?
No ty i Tommy. Nie trzymacie się razem, więc coś musiało się stać.
Drobna różnica zdań, nic więcej.
A, no tak. Ale o, o co poszło?
Tommy ma nieco inne spojrzenie na świat niż ja.
I dlatego dołączył do świetlików.
Ta, twoja koleżanka, Marlene, dała mu nadzieję. Ale z czasem jego entuzjazm przygasł i odpuścił sobie wzniosłe idee.
Jak to wyglądało? Jak się rozstaliście?
Zdaje się, że rzucił mi na odchodne: nie chcę więcej widzieć twojej parszywej gęby.
O rany. Ale pomoże nam?
Niedługo się przekonamy.
Hm. Damy sobie radę bez jego pomocy.
Chodźmy.
No proszę. El Diablo. Halo? Czemu nie widzę nic? El Diablo się zepsuło. Dobra, teraz możemy lecieć na dół.
Okej. Dobrze, tu na razie niech będzie. Mamy co przeładować. Tutaj, tutaj. Nie daje mi spokoju ten El Diablo. Dobra, mniejsza. To jest po prostu... Czy nie? Tak, to jest ta sama ścieżka. Dobra, chodźmy, bo... Gadu, gadu. To tu na górę, bo tu się nie dało wejść. A proszę, mamy kolejny komiks.
Wow, a to co?
Właśnie patrzysz na hydroelektrownię.
A, <laughs> hydro co?
To taka elektrownia, która zamienia energię płynącej wody na prąd.
Jak to możliwe?
Pojęcia nie mam. To wszystko, co wiem na ten temat.
Dobra, jak przejdziemy na drugą stronę?
Zapewne zabijając kilka zarażonych.
Dobra, połowa drogi za nami. Musimy podnieść drugą śluzę, żeby się przedostać.
Dokładnie, Ellie, dokładnie. No, powiedz, że było warto tu. A i super, było co nieco. trzydzieści pięć, szybkie tworzenie mnie nie interesuje. Czyli teraz zdrowie, rozchwianie broni albo mistrzostwo jeszcze. Aha. Już wiem dlaczego. Zaś mi się popieprzyły te. Eee. Musiał się z tym pomęczyć.
Znajdę coś. Czekaj!
Okej.
Coś tu jest.
Ellie, teraz musisz...
Wiem, weź na tę jebaną paletę.
O, dawaj, dawaj. Zaś się popieprzyły mi te shadery. Pytanie.
Dawaj, zakręć nim.
Lokacja czy...
Hej, uważaj, jak będziesz przechodził.
Dobrze.
Nieźli jesteś.
Tak jest, Ellie. Idziemy, idziemy, idziemy.
O, jestem taka głodna.
Wiem, ja też.
Dobra, zastrzelę pierwszą wiewiórkę, która mi się naśni.
Przejdźmy jeszcze kawałek. Potem poszukamy jedzenia.
O, jeśli umrę z głodu, to będzie na ciebie.
Tam albo tu mogę po coś. Dałbym sobie radę. A nie. I o to chodzi.
Mały ten trop.
A, zapomniałam zostawić tego głupiego robota na jego głowie. Co ja mam z nim zrobić?
Ellie...
No co? Chcę o tym pogadać.
Nie.
Dlaczego nie?
Ile razy będziemy to jeszcze wałkować? Było, minęło. Zapomnij o tym.
A, ale...
Koniec tematu.
Masz rację. Przepraszam.
Możliwe, że to jest grób właśnie jego córki.
Chodźmy do Tomiego.
Już pamiętamy, <clears throat> że tam w pierwszym odcinku została zastrzelona przez wojskowych. Tylko pytanie, czy to było tu gdzieś? Czy tu ją pochowali? Czy ona...
Eee, wchodzimy?
Nie ma innej drogi. Musimy przejść przez elektrownię.
Spoko, spoko. Mamy. Zbiornik przy zaporze. Faktura się nam przyda niby. pięćdziesiąt pięć. Coś nowego. Szybkie tworzenie, szybkie leczenie. Leczenie może na razie wystarczy takie, jakie jest.
Nie próbuj sięgać po broń i niech mała rzuci swoją!
Eli? Rób, co pani każe.
Okej.
Mam nadzieję, że zabłądziliście.
Nie wiedzieliśmy, że ktoś tutaj mieszka. Próbowaliśmy tylko tędy przejść.
Przejść dokąd?
W porządku.
Co, znasz tych ludzi?
Znam jego. Jest moim bratem do cholery.
Tommy?
Orzesz w mordę.
Jak się masz, braciszku?
To diabła. Niech no spojrzę na ciebie. Kurwa, postarzałeś się.
Spokojnie, ciebie też to czeka.
To jest Maria. Bądź grzeczny, bo ona tutaj rządzi.
Dziękuję, że nie rozwaliła mi pani głowy.
Byłoby dość głupio, bo jesteś moim szwagrem.
Trzeba się kiedyś ustatkować, nie?
Eli, tak?
Tak.
Co tu robicie?
A, e, e, to dość długa historia.
Zaprośmy ich do środka.
Jasne. Głodni?
Pff, cholernie.
Mała pauza. I już jestem z wami.
Fałszywy alarm! To swoi! Grasuje tu dużo bandytów. Często nas napadają.
Ostatnie kilka dni był spokój.
Co wy tu u diabła robicie? Spodziewałem się was w Jackson.
Próbujemy uruchomić elektrownię.
Była na chodzie, ale jedna z turbin się spieprzyła.
Mamy prąd, Joel. Znaczy, mieliśmy. Musimy go przywrócić teraz.
Nie wierzę. Ej, wy macie konie.
I to nie jednego.
Hej, Tommy, pomóż mi z tym!
Sorry, zaraz wracam.
E, mogę?
Oczywiście.
Lubi, jak się go drapie za uszami.
Jeździłaś kiedyś?
E, właściwie tak.
Kiedy ostatni raz siedziałaś w siodle?
Winston, jeden z żołnierzy, dał mi kilka lekcji.
Możemy się później wybrać na przejażdżkę.
Byłoby super.
Proszę.
Hej, dzięki, Tommy.
Spoko. Dobra, kontynuujmy wycieczkę.
I jak najbardziej.
R?
Ta?
Co tu robisz? Miałeś wrócić rano do domu.
Czekam na Hausera i chłopaków, żeby mnie zmienili.
Nie, damy sobie radę. No już, wracaj do rodziny.
Wytrzymam jeszcze te parę godzin.
Okej. Trzymaj się.
Maria!
No mów.
Jesteśmy w sterowni. Steve zaraz wszystko uruchomi. Chcesz przyjść i zobaczyć?
E, wolę coś zjeść z Eli.
W sumie teraz i tak moja kolej.
Pójdę z tobą. Idź z Marią, przegryź coś.
Joel.
Chodź, Eli. Chłopaki mają co robić. Wysyłam do was Tomiego bez odbioru. No chodź.
Już szósty raz próbują naprawić te turbiny. Jesteśmy tu niecały tydzień, a ja mam wrażenie, że minęła wieczność. Mam coś dla ciebie. W zeszłym roku wróciłem do domu, do Teksasu. Większość naszych rzeczy przepadła. Większość. Masz. Trochę wyblakło, ale poza tym jest okej.
Jo- <clears throat> Joel z córką.
Nie trzeba.
Na pewno? Przecież...
Powiedziałem, nie trzeba.
Okej. Zachowam je dla ciebie.
Tommy, musimy porozmawiać. Na osobności.
Tak, jasne. Tylko sprawdzę, co tam u chłopaków. Chodź.
Nie chciał nawet zdjęcia.
Koniecznie musisz odwiedzić nasze miasto. Mieszkamy tam w ponad dwadzieścia rodzin. Maria i jej ojciec wszystko zorganizowali. Osada jest samowystarczalna. Mamy tam rośliny, zwierzęta. Pamiętasz, jak myśleliśmy, że tak się już nie da żyć? Nam się udało.
Jak się chronicie przed zagrożeniami?
Dorośli patrolują teren w systemie zmianowym. Mamy nawet ogrodzenie elektryczne.
Pozostaje jeszcze problem zarażonych.
Co poradzić? W takim świecie teraz żyjemy.
Nie trzeba się godzić na taki świat.
Gadasz jak Marlene.
Hej, piesko.
To Buckle. Nie jest psem obronnym, ale to poczciwy zwierzak.
Dobra psika.
No dobra. Dawaj, prowadź. Bo ci tu jeszcze parę rzeczy gwizdnę, pozwolisz.
Te dwa bystrzaki postawią elektrownię na nogi.
Chyba tym razem się uda.
Nie wierzysz nam? Tego nie powiedziałem.
Stawiam milion dolców, że zadziała.
Jasne, a ja dwa.
Już prawie skończyliśmy. Musimy jeszcze tylko włożyć osłony.
Nie śpiesz się.
Okej. Promień bomby zapalającej.
Do dzieła.
Szybkość przeładowania, no dajmy mu. Mam nadzieję naprawić te pieprzone shadery. Tutaj wszystko. Teraz. A, daj ten rozrzut.
Okej. No wątpię, że przypiłowanie tam coś powoduje, no ale dobra. Rewolwer mamy wymaksowany z tego, co widzę. To za dziesięć to już i tak nic nie zrobimy, więc
To mi się przyda.
Na lewo! Ostrożnie! Okej, dobrze. A teraz opuszczaj. Powoli.
dać nawet po włosach, że się
W porządku, wystarczy. Jest Tommy. Odpalamy?
Daj mi jeszcze jedną sekundę! Dobra.
Gotowi?
Śmiało, odpalaj!
Zaczynamy!
Tak! Udało się, chłopaki! Niezła robota, chłopcy. Przekażcie dobre wieści Maryi.
cegiełka tylko.
Widzisz?
Jestem pod wrażeniem. Ale jesteś lżejszy o dwie bańki.
<laughs> Dobra, Joel. Chodź pogadać.
Niezła ta wasza ekipa.
Tak, są nieźli. To miejsce dało im drugą szansę. Chyba wszyscy ją dostaliśmy. Dlaczego nie jesteś w Bostonie?
Miałem niezłe przejście, braciszku.
Chodzi o tę dziewczynkę, nie?
Chodzi wyłącznie o tę dziewczynkę.
No. No to dawaj.
Jest odporna.
Odporna na co? Daj spokój.
Mówię serio. Wdychała tyle zarodników, że powaliłoby tuzin ludzi. I nic. Ja też bym nie uwierzył. Ale mam dowód.
No dobra. Może uwierzę. Ale co robicie tutaj?
Miałem dostarczyć ją do świetlików. Ale skoro to są twoi znajomi, dokończ to zadanie i zgarnij całą zapłatę.
Świetlika nie widziałem od lat.
Ale wiesz, gdzie ich szukać. Nie proszę cię o wiele, Tom. Potrzebny mi prosty sprzęt i mogę potem stąd spadać.
Właściwie dlaczego myślisz, że ci pomogę?
To nie mnie masz pomóc, Tommy. Tu chodzi o twoją sprawę.
Moja sprawa to teraz moja rodzina. A to nie jest taki sobie zwykły spacerek, wiesz?
Jezu, chłopie! To niech Maria wyśle tam twoich nowych kumpli i oni to załatwią.
Oni też mają rodziny.
Tommy, potrzebuję cię!
Potrzebujesz sprzętu? Spoko. Ale ta dziewczyna to już twój problem.
I właśnie tak mi odpłacasz, co?
Odpłacam?
Za te wszystkie lata, przez które cię niańczyłem.
Niańczyłeś, tak to nazywasz. Dla mnie te lata były jednym wielkim koszmarem.
Przeżyłeś tylko dzięki mnie!
Nie było warto.
Daję ci lek dla ludzkości, a ty zgrywasz nadąsanego chłopczyka.
Nie jesteśmy w Bostonie. Jeszcze raz mnie dotkniesz, to porozmawiamy inaczej, braciszku.
Co to było?
Atakują nas. Pamiętasz jeszcze, jak się zabija, nie?
Ty.
O, w mordę, bandyci! Nie pozwólcie im się dostać do budynku!
Ale bandytami zajmiemy się w następnym odcinku. No bo chciałbym, jakby nie patrzeć, naprawić te shadery. A i tak mamy dwadzieścia siedem minut, także zapraszam was serdecznie. A na chwilę obecną żegnam się z wami, także trzymajcie się. Cześć.